My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Siema, z tej strony Lumen. A tu kolejny odcinek z Ligi Legend. Ze mną jest mocarny Robercik. Ze mną jest mocarny Robercik. To ciula. Go nie ma chyba w ogóle. I temu nie kupił, dobra, nieważne. I krótki Jasiu.
Nie wyzywaj, nie wyzywaj.
Jest. Kuba. Ale śmieciuchy, co nie?
Siemano, elo wszystkich, witam bardzo serdecznie. Witamy w muzy- kąciku muzycznym u Kubusia.
Puchatka?
Puchatka. Teraz wstawka muzyczna. Pum, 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 pum.
<laughs> Jak ty, Kuba, na tym radiowozie się z nudów beatboxować nauczyłeś.
<laughs>
<laughs>
Patrzcie, zap- zapodam wam bicika fajnego. Elo, elo.
We Kuba, bo jak rozpoznają, to mi ten monetyzację zdejmą. <laughs> Prawa autorskie wlecą.
Ja sobie zapomniałem pacyny wstawiać.
Hmm.
I jestem indupa.
Lu.
Dwa hity ci mogę walnąć. Zrobić tego, tego.
Siemano, mordo.
Tutaj luz, tu nie no, tutaj luz. Tylko na redzie będzie gorzej. Bo będę miał jedną pacynkę.
Ale pomogłem.
Rówka.
Ładny jest ten skin. Fajny.
Wiem, dzięki.
Ale obity. Chłop nie oddycha nam idzie. Coś ci Sebek nie wyszło.
Ajajajajaj.
First blood.
Aj.
<laughs>
First blood. First blood.
Pearl.
First blood.
O, ale na jedno i to samo wyszło.
X D. Bo się gra na tym idzie na Zerafa. Nie widzę jej postaci, co nie? Zeraf to jest takie ścierwo.
Nie! Ale przynajmniej zabiła. Ma dwa kile. To.
Elo, elo.
Jeszcze z barierą gra.
Siemano, mordo. Tutaj sierżant Bagieta.
Ale go nie szanuję tym idzie.
Ja też.
Nie dość, że Zeraf, to jeszcze z barierą.
Ja też nie szanuję.
A? Gra jak ciota.
Help.
Jestem.
Dobra.
Zabijamy go? Ja go pobejtuję.
Nie no.
Oni tu wlecą na mnie pewnie.
Zaraz przyjdzie ten do mnie. Nie ukryć będzie jeden. Ha! S?
Wziął czy nie?
Nie. Ja mu idę wziąć i zajebać.
On będzie na tych, na duszkach.
No.
Takie po powołanie nowe mam. Będę beatboxował.
A beatboxuj. Zawsze jakieś urozmaicenie. Na te nudne wieczory.
No co ta Lux, co ta Caitlyn zrobiła? Czemu ona tak zrobiła?
Chodź Arek, bo chłopiec do jebnięcia.
Ja tu mam loła też strasznego. Idę.
Czemu ona tak zrobiła?
Cofnie.
Czemu, czemu?
Dasz radę uciec?
Człowieku, co ja nie dam rady. Ajajaj. Ej, Ignite'a nie wziąłem.
Mam go.
Kurwa, flasha wziąłem. Kto mi, czemu mi nie przypomniał nikt?
Nie masz Ignite'a?
Ja, zapomniałem.
A masz flasha. Ale uratował cię flash, gdy nie patrzeć. Gdyby nie flash, to byś zginął.
Ja, ale Ignite, to bym go zabił.
A tak ja mam dubla.
Właśnie. Właśnie.
To jest ten problem, tak? Bo ma dubla.
<laughs>
<laughs> I tu się zaczyna ten problem.
Jednego by oddał, nic.
Ten Xerath jest bez flasha jak coś.
To co? Siedzimy tu?
No i bez bariery.
Na chłopach?
Bez niczego w sumie.
Siada robimy? Miałem lała.
A ze speli też on zbytnio nie trafia. Ten bot jest useless. <laughs>
Masz? Który?
Nie no, żartuję, w sumie jak powiedziałem, bo Kuba to jest. Ja dam ci reakcję.
Aha.
Nie no, ten top dostaje na pipę.
Nie no, pajac. Nasz bot.
Ale patrz, nic się zmienia, znowu top dostaje na pipę.
A wiecie dlaczego?
<laughs> Bo ciebie nie ma.
Bo top się zmienił, ale jungler nie.
Mówię to.
Jungler jest najlepszy.
Coś w tym jest. Coś w tym może być.
Nie no, nie mam pytań.
Gonią cię? Bo nie mówiłeś.
Puśćcie mnie!
No i widzisz?
Ty to oczu nie masz?
No właśnie nie. Robię challenge, troluję moich kolegów, gram z opaską na, na oczach.
Coś czuję, że ten Mordekaiser będzie kierował gier.
Nic nowego. <laughs> Modyka to zawsze kieruje. Na tej miał zero dziesięć, to i tak będzie kierować.
Plus jeden. Trzeba będzie tego Drake'a wziąć.
Ale ten nie robi już ten.
Nadupcyć.
No Olaf.
Nie no, nic to. Do dupy. No i chuj, Ignite'a nie wziąłem. O, grałem w wlazły, przegraliście.
S S mordy.
Nie mam pytań.
Ktoś wie, gdzie jest ten Olaf?
Paweł na Drake'a, chuj z tym Olafem.
Ja idę tam. Ja tam podejdę, tam zejdę.
Chyba że czarujemy tutaj.
Ja.
Nie ma co, bo on ucieka, plus i gra strasznie. Dobra, idę do ciebie. Odpuszuję tylko wave'a.
Oj, uważaj na bota, na bota.
Ginę.
Nie, nie, nie giniesz. Dawaj ten.
Niepotrzebnie. Mogłeś na
Randall.
No to ale i tak bym nic nie zrobił, oni mnie otaczali.
ten. A na czas mogłeś. Ile tam Sebek?
To na czas. Uważaj, bo bym jeszcze kogo uratował.
No dawaj tu, dawaj tu. Przyjdziesz tu.
Nie wiem, czy nas widzą, czy nie. Nie, nie widzą, dawaj.
Zabije cię on.
O ty byczku.
Byczku. Dobra, go tego Drake'a.
Idę pomóc.
Ja loa strasznego jak coś.
Idę pomóc.
Oj. Aha, mam jej.
Idę pomóc.
No i pacynkę mi zepsuł.
Dobra, cofam. Teraz mi nie ma many, możemy go zabić w sumie. Idziesz?
No jak, jak? <laughs>
Chyba komar mi wleciał.
Dawaj, no bez many jest.
Dobra. To jest Dunia. Weź go tak na, na nóżkę omów.
Ma na E, ma na E.
Uuu.
Ale zużył na W. W.
A nie wiem.
Fuck. Ja już nie ma many aż tyle.
To jest chci- I to jest chciwość.
No niepotrzebnie.
I to jest chciwość.
To plus jeden akurat powiem, że to była chciwość. Chciałem zadaczek jeszcze zadać.
A, zajebać, kurwa. Z Q.
No, liczyłem, że zabiję.
<laughs> Liczone było.
Nie powiem, że nie. Było. Wliczone w koszty, no. Nie, cztery zero on jest. Jak on mnie do erki weźmie, to na hitka weźmie chyba.
No. Co ja mam powiedzieć?
Ty chociaż znikniesz.
Ja bym poszedł na tego topa, tylko kurwa, mam takiego czempa.
On was dwóch teraz wyjmie już.
Może dwóch nas kurwi. O, chłop chyba se pisze.
Zeraf troluje chyba.
Chyba se pisze, no. Zapomniał się.
Właśnie nie wiem, czy troluje, czy...
A i chłopowi psycha siada, nie?
Ale plejciki siadną teraz.
Goni? Nie odpuści? To dawaj go.
<laughs>
Uuu, myślałem, że za frajer kilek będzie.
Nie no.
I to dawaj na tego topa.
A myślałem, że zabije, co nie? Że mnie wyjmie.
No było blisko.
A ma niby lagi ten Xerath, co nie?
No, stranie tam.
Ja go zbejtuję na mnie. Gdzie Seba? Ja go bejtuję.
Ja na tego topa poszedł. We dwóch albo we trzech.
Jestem na low strasznym.
Dobra, dobra, idę.
<laughs>
Chłom chyba lagi ma, no. Uuu, Makarena.
Aha.
Uuu, wbije już. Idę cię zabiję.
A.
O, pinka, pa, trzydzieści golda masz, ty sobie weź to, co?
To weź killa, se pinka wezmę. Znowu nie trafił. Nie brałem, widziałeś?
No, widziałem. Miałem krzyczeć, ja mówię, o, nie wziął.
Napisał mu, że ładne kuwali. Ani jedny chyba nie trafił, co nie? <laughs>
Nie. O, lagi ma chłopa, ty już. Dobra, warto mają. Uuu, dawaj. Lecę.
Nie mamy. Gdyby nie miał erki, to bym go może porobił. Masz go? Chyba nie.
No, przyszedł. Oj.
Gdyby został w tym, to może byś go wyjął. Ale tak to. Pipka. Chyba znowu cicho coś jest.
Jestem skupiony.
David boksował i się uciszył. <laughs> Nie, on jest pięć zero.
Unstoppable. Unstoppable. Enemy is unstoppable.
No co ja ci zrobię, że...
O, masz przejebane tam. Herald ci uderzył, uciekaj z ściany. Widzisz, jaką radę ci dałem, bo ci Herald uderzył. Kuba.
Ale by miał... Patrzysz, jeszcze dwa fragi będą.
Pacynka.
No. No kto gra z barierą? No ja nie mam pytań. Kto gra z barierą?
Co?
Idę sobie.
Skąd gościu wiedział, że tam jestem?
Ała, moje uszy.
Idę, idę, idę.
Pan? Warum?
On cię zabije.
Kogo?
Dobra, nie zabije. Myliłem się.
Tak, z tej strony idzie. Nie, zerkował. Śmietnik najgorszy.
O. Dzieciaczek taki, co?
Gdyby nie Erka, to może bym go jeszcze zabił. No, ciężko będzie z tym Mordekaiserem. A dobrze, że tego nie kupił.
Spoko mordo.
Yy, Nashora. Tempa.
Drake'a weźmiemy. Co?
Bo ząb Nashora na Mordekaisera S O P. No, chodź na do Drake'a, przyda się. Biegnę. Lecę, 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 lecę.
O! To jest pan jakiś.
Ta Caitlyn wszystko na mordę zebrała od niego. Masz go. Nie masz go. Gdyby był tyłem.
Ja.
Gdyby został tyłem, to byś go miał. Idę, Kuba.
Mm.
Mam identyczny build to ten
Mm-hmm.
Mm.
Lucian. Dawaj, Kuba. Kupierka.
No, chłop nie chce trafić, nie?
Idę.
Ale ten Lucian jest szybki.
Idę sobie, idę.
Dobra, chuj z nim. A, idźmy po magierze.
No nie no.
Idziemy. Dobra, to Drake.
Dobra, go Drake'a.
No, Drake. No już mam takiego overfeeda w sumie.
No niech nam pomoże trochę.
Nice.
Lepszy tankuj. Tak.
Yes.
Chodź jeszcze bluzę weźmiesz, czy już sobie wziąłeś?
Ja mam. O, Kuba wyszedł.
Chyba że to nami, co?
Nie wyszedłem.
Nas tutaj. Albo nie, tutaj jednak.
Widzisz no.
Dobra, udało się tym razem. Deserki nami.
Ej.
Dobra, cofam. Albo nie, na Infinity brakuje trochę. Mogę golemy?
No weź.
To golda potrzebuję.
Golem weź.
No i znowu nie mogę skilli użyć, będę musiał wyjść z gry i wejść.
To wyjdź. To z chwila.
Jakie to jest zbugowane.
Zwiększyli golda za ten? Za golemy? Małe? Bo było osiem niedawno jeszcze.
Nie wiem, nie sprawdzałem.
A teraz dziewięć dostałem. Jakby zwiększyli minimalnie.
Idziemy na tego bota?
Fajda. Lecę, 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 lecę.
Chcemy im wyjebać?
Kamereczkę. Usura. To, że Mordekaiser sfidowany, to nic nie znaczy.
Caitlynka też jest. Wróciłem.
Kurwa.
A mu wydupczyłem, widziałeś to?
Widziałeś.
Uj, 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 uj.
O! O, chłopaczyn. Patrz to, patrzysz?
Patrzę.
Kurwa, ja, ile ona zapierdala? Ile ona na blacie ma?
Dużo ma. To z nami. Ma zwiększonego już movement speeda.
Dobra, mi.
To niepotrzebnie tego flasha marnowałem. Mogę mi dać uciec.
No ona useless, jeden osiem.
No Jax, idź odpuszuj tego topa, debilu. Nie słyszysz mnie, co do ciebie mówię?
Nie, moje trzydzieści golda. Kurwa, jaka walka była, ja pierdolę.
Idę do was. Mam erkę niby.
To masz czy nie masz?
Mam. O fuck.
Czemu?
Morda.
Kurwa, Blum zajebał. Chyba matka go na pufie bujała, co? Tego typa.
O fuck. A. Akurat mu się erka skończyła, tylko rzuciłeś.
Że żałosne, że na niego nic nie działa.
O.
Nie żyjesz, Kuba.
Nie no, w pięć nie mamy szans z nimi.
Nie no, teraz byliśmy rozsypani strasznie.
Wery rozsypka była grana.
No ale mimo tego będzie ciężko to wygrać. Ten młody Kaiser jest problemem największym i Olaf.
Pięciu oni tu są, halo.
Ja siedem sekund jeszcze. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Mordo, wstaję, biegnę, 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 biegnę.
Nowy rok. Biegnę. Mam erkę. Oni chyba na Heralda poszli. Albo już go skończyli.
Drake'a czy kolejnego wziąć.
Nie robią go. No.
Cztery weźmiemy, to będzie wygrana.
Zadupczyła mi to.
Weźcie, zróbcie tego Heralda.
A robimy. Jest zrobione.
Kręcony.
A jak lody w Algizie?
Jak damy na pufie?
Jak Kibiski i ten. Zadymiarz.
David.
David.
On pufa kręcony.
No nie złapała go w tą pułapkę. Zaraz Drake wstaje, czterdzieści jeszcze. Nie żyje. A mi nadupczył.
Co ten Jax robi? Ja pierdolę.
Mordę wyjął dwóch carry od razu sam. Chyba G G. Kończą.
No widzisz, co ten Jax robi?
Nie, nie widziałem, byłem w R C od ten.
No kurwa.
Dać tak, czy nie?
Nie.
Ja daję nie.
Do wygrania to jest.
To jest do wygrania, tylko nie wiem, czy nie skończą teraz.
Tylko tego Drake'a zrobić.
Chodzi o to, czy nie skończą.
Bo to było pięć, nie, nie wiem.
Bo imo mogą skończyć.
Nie, nie skończę.
Kuba ma erkę to.
Będą szli na Nexusowe na pewno.
Ale nie, zesrają się.
Dużo za S R-ki, ale tej nami no. Nie, to nami, to nami nie ma nic rezistów. Nie ma, sześćdziesiąt sześć. Sporo.
Dobra, go Drake. Pełna mobilizacja.
Biegnę. Tu będzie ten.
Oni też tam idą.
To jest być albo nie być.
A już nie ma.
Ja pierdolę.
Super.
Ale cię zjadł. Chłop jest pojebany.
On przeżyje. Te kładerki. Nieważne. Nie żyjesz, Kuba.
Dobra, bijemy się z nim.
No, z, z nim to może tak, ale nie z tym jego kolegą obok.
Widzisz, Seba nie może brać tego tako.
Dobry jest, napierdolić.
Dobrze. Kozak postać, Imo. Nie no, jak zabijemy ich pięć, to wygramy.
Ale gdzie zabijemy, przegramy.
Taka rada. Jak ich wyjmiemy wszystkich, to wygrywamy. A jak oni nas, to oni wygrywają.
Nie no.
Jak zniszczymy Nexus, to wygramy.
O, Kuba dobrze by doradził teraz. Macie jakiego sneaky barona, Seba.
A? Myślisz, że damy radę?
No. Na ile masz erkę?
Dobra, to ja mam Erkę, Erkę. Do... Ej, widzi nas.
O, widzieli.
Widzi, widzi, widzi.
Tu są. Mają poładowane.
Kuba, weź ten kub czerwony.
A po co mi?
Żebyś nam wyczyścił.
No, ależ tego Heralda używa, nie? Niech ją chudy byk trzaśnie.
O, nie żyje, byczku.
Uj, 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 byczku.
Uuu, byczku.
Aha. Wszyscy nie żyjecie. On cię Kuba się zabija.
No bij.
Nie chciał być pesymistą, co nie? A on cię jeszcze zajebie. <laughs>
A, żyję. Nie boję.
No tyle dobrze. On ma czternasty level, co?
O, na dupce go.
Top najedzony chyba.
<laughs> Oj tak, byczku, oj tak, tak.
No nie, no to jest bez sensu.
piętnaście jeden. piętnaście jeden.
Ogólnie to top nie ma impaktu na grę, co nie? <laughs> Biegnę tutaj.
No tej Caitlynki jeszcze nie widziałem ani razu, żeby się z nami biła.
O kurde. A mi wydupczył. Nie no, to S F F K już chyba. Nie
Jaka F F K, mordo?
Co to było?
wygramy już tego.
Mordo.
Mordo.
Trochę wiary.
S gierka.
Lucja nadupcza też.
Drake'a za dwie minuty robimy, a ty coś pierdolisz.
<laughs>
Lux se kupi temki, będzie lepiej, będzie kosić.
Lux już nie ma.
Serio. Ja pierdolę.
A, ginie. Nie.
Oj, byczku, byczku.
A ja lecę.
No patrz, pykaj go, pykaj.
Mordekaisera trzeba. Oj, byczku, ona nie żyje. O, tysiąc golda. Oj, nie żyje.
Kurwa.
Oj, ja nie żyję.
Mordo, uratujecie. Ją też uratuję. Nie zdążyłem dobiec. Ale to nieważne.
Lucjan przyjdzie na stówę.
Kogo zabiję?
Baron?
Baron, ja mogę zesmajtować. Chyba że maliny będą.
A Caitlyn wyszła.
Daj mnie to daj.
Kuba wziął.
Okej, okej. Okej.
Lucjan.
Nie no, cofnijmy.
Wiesz to czerwony Kuba?
I mnie stać na tego. Rapid Canyona.
On tam ma warda.
Nie gin sobie teraz tylko. <laughs>
Dobra, chuj.
Nie,
No i barona robią.
No, Barona nas zrobią.
nie. Dobra, jednak to jest sur.
Potrze- Potrzebujemy kupić to. Będę mógł z Erki Mordekaisera wychodzić. Ten Jax. Hide and Seeka się chyba bawi chłop.
Nie no, nie robią.
Ale to jest piąta gra z rzędu, gdzie Jax jest po prostu uselessem.
Dobra, Drake. Drake. Nie no, będzie już. Arek, nie, nie dyntka, bo to Drake'a trzeba wziąć.
No, łatwo ci mówić, jedynka.
Pierdalando stąd. Nie teraz, jelo, po chłopie.
O Jezus.
No.
Bym się obsrał.
Dobra, Drake, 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 Drake. To jest win, to jest win.
Tu ładnie będę robić już. O fuck, nadupczy mnie. Tarcza, tarcza.
Arek!
S. Mam na tego. Na wyjście z Erki od niego. Prawie wyszło sobie.
Ja uciekam.
Biegnę, zabijemy go.
Nie.
O!
Aj! Dobra, jest.
Ale brakło dipsa, to ja już zacząłem uciekać.
No.
Nie ma, nie brakło.
Eee...
Caitlyn defnie.
A trzeba za kurwa kupić.
Nie możemy się poddać teraz.
Nie no, nie poddajemy się. Jeszcze jeden Drake i Jeluwa.
Do czego zrobimy?
Łatwo. Robimy.
Barona by się przydało też wziąć. Jak z Baronem skończymy, no to byłby git. Albo jak weźmiemy Eldera.
Chociaż wziąć, nie? Puszką topa.
Jak Eldera weźmiemy, to będzie też super.
No Elder będzie kozak dla nas, lepszy niż Baron.
No. Bo zawsze piętnaście procent to umierają. A do takiego Mordekaisera to sporo. Minus piętnaście procent hapca. Oni Barona biorą. Chyba.
Tak?
O. Kończą.
Ale wardów nie ma.
Caitlyn z hitka może weźmie. Masz to. A...
Nie mam, nie dobiegłem.
Biegnę tam.
Wziął mi dorki.
Wiem.
Kurwa, no może z dwa milimetry brakło, nie? Żebym to sięgnął ze smite'em.
Ile on się wyleczył?
Ale z tych krzaków się wyla...
Widziałeś to?
Ja pierdolę.
Ile on się wyleczył tyle?
Dobra, kończę.
Ja. Co to jest?
Ja myślałem, że go zabiłem, co nie? On wychodzi z krzaków z pół H P prawie.
Co to się tam stało?
Czego on się wyleczył tyle?
Nie mam pojęcia.
Nagle mi wyszedł z krzaków z pół H P, a był na hitka.
Dobra, tylko inhiba wezmę.
Kończą.
Kończą?
No.
Myślisz?
To minionów nie ma.
Miniony, zerki weźmie.
Nie no, idą z minionami.
Dobra, co tam, kurwa.
O, koniec.
Dobra, tam nie, nie bądź pesymistą, jedziemy z nimi.
Mm, imo koniec.
Nie no, chcę go zabić.
W Amazonie. A mnie shitkował. Lucja nawala strasznie.
Napierdalać, typujemy! Ty no. Dobra, Drake, co? No dobra, co dwie minuty.
Drake dwie minuty.
Chuj z tym Drake'em.
Lucja mnie wyjmują. dwadzieścia dwa kile ma ten Lucjan.
No.
Co?
Ten i ten jest gruby. Grubiutki.
A się dziwię, żebym na trzy hity wziął, co nie?
Ale my cały czas się trafiliśmy nie w piątkę.
No ale w piątkę też przegramy.
A tam pierdolisz. Wygramy.
Musimy do Drake'a wziąć i Eldera walczyć.
A w szóstkę?
Pustkę też myślę, że się dostali dupę. A myślę, że jakby ten Mordekaiser teraz przyszedł do drużyny, co nie? To ten Lucjan by nas hitkował.
Też byśmy. Um. Do Jaxa gdybyśmy? To S. Winnik.
Dobra, cofam i na Drake'a, co? To będzie bazę zrobić.
O i po Caitlyn.
Tyle jej było.
Uwaga.
Aha.
O nie. Patrz.
Dobra, zrobili to.
Ale loła mieli. Chyba koniec teraz, byczku.
To gra już powinna się skończyć z dziesięć minut temu.
No to akurat prawda.
Plus jeden, byczku. Plus jeden. Ale panie będą chcieli.
No lepsi. No ten Mordej im wygrał tą gierkę.
Lepsi. Nasz Jackson nic nie gra. Feedował i troll jebany.
Dobra, G G. Fajna gierka. Komputerowa.